10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Moi drogie dzieci, w imieniu właściciela sklepu Intermarche i Bricomarche w tym mieście, na ręce pana burmistrza, a dla was, bo to dla was będzie, chciałem przekazać akt własności owego placu, ponieważ gospodarzem będziecie wy, a zaadministrować będzie pan burmistrz w imieniu miasta.
Bardzo dziękujemy, tak? W imieniu dzieci i tych, którzy jeszcze przyjdą się bawić, za taki piękny prezent.
Moi drodzy, oprócz tego placu zabaw dzisiaj, z tej okazji, jest koncert Marki Jeżowskiej specjalnie dla was.
O 16 na Parku 600-lecia przy ulicy Lipowej.
Dobrze? Gdzie? Tak jest.